To już ostatni dzień stymulacji neurologicznej naszych maluchów z miotu P. Dwa tygodnie temu zaczynaliśmy z zamkniętymi oczami i pełną zależnością od mamy. Dziś kończymy jeden z najważniejszych etapów wczesnego rozwoju. Przez te dni maluchy poznawały nowe bodźce: dotyk, temperaturę, zmianę pozycji, zapachy. Dziś do wąchania była herbata, delikatna, ziołowa, zupełnie nowa dla ich nosków. Wcześniej były również zapachy drzew, kwiatów, traw i ziół. Codziennie inny świat do odkrywania. Szczeniaczki jeszcze nie wiedzą, że te drobne ćwiczenia uczą ich radzić sobie z nowością, zaskoczeniem, z życiem. Kilka minut dziennie, a tyle zmian. Więcej spokoju, mniej stresu i ten moment, kiedy zaczynają ufać.
To dopiero początek. Zostań z nami, pokażemy, jak wspieramy maluchy w kolejnych tygodniach. Masz pytania? Napisz.